Była fotografką z kompleksami, małym studiem bez okien, brakiem zaplecza finansowego i brakiem klientów. A mimo to dzisiaj jest ikoną świata fotografii portretowej i ze swojej marki fotograficznej oraz edukacyjnej generuje miliony dolarów. Sue Bryce, fotografka z Nowej Zelandii, która miała dosyć ciężki start, a mimo to osiągnęła ogromny sukces i jest dzisiaj rozpoznawalnym autorytetem w świecie fotografii portretowej. W tym filmie przyjrzymy się temu, jakie działania marketingowe doprowadziły ją do tego miejsca i jakie lekcje możesz z tego wyciągnąć dla siebie ty. Na początku zacznijmy od tego, że Sue pochodzi z Nowej Zelandii i zaczynała bardzo skromnie. Jej pierwsze studio to był dosłownie pokój bez okien. Starała się, żeby wyglądał jak najbardziej profesjonalnie, ale umówmy się, był bardzo skromny z tego, co relacjonuje. Ponadto miała też duże wątpliwości co do wyceny. Bała się brać kilkaset dolarów za swoje sesje, bo po prostu nie wiedziała, czy znajdą się na to klienci i czy ktokolwiek będzie w stanie i będzie chętny jej zapłacić za taką usługę tyle pieniędzy. Kolejnym mentalnym klasykiem, który gdzieś blokował jej rozwój, było to, że bardzo porównywała się z innymi. Widziała, że inni fotografowie robią świetną robotę i to dodatkowo wprawiało w kompleksy i podcinało skrzydła na początku drogi. Kolejny czynnik, który również uznałabym już za klasyk, to jest perfekcjonizm, czyli takie przeświadczenie o tym, że musi robić naprawdę świetne, jakościowe i mega profesjonalne zdjęcia, żeby w ogóle zdobywać... <laughs> Rozpraszam się. I co to za hałasy? Dobra. Kolejny taki mentalny klasyk to był perfekcjonizm, czyli takie przekonanie, że musi robić naprawdę świetne zdjęcia, super wysoka jakość, żeby w ogóle solidnie ruszyć z tym biznesem i żeby brać za to wysokie pieniądze. Gdzie zadziały się pierwsze przełomy? Otóż Sue z czasem zauważyła, że tak naprawdę to, czego potrzebują kobiety, to jest doświadczenie. Takie doświadczenie, które sprawi, że poczują się ważne, dostrzegane, widziane. Zaczęła tworzyć swój własny styl, glamour i portretowy i dzięki temu przestała konkurować z innymi fotografami, ślubnymi czy rodzinnymi, tylko znalazła swoją niszę, w której rozwijała swój styl i budowała wizerunek unikatowych sesji premium. Oprócz tego skupiła się na tym, żeby budować całą wartość wokół tego doświadczenia, czyli dodawała profesjonalny makijaż, profesjonalną stylizację oraz wydruki w ramkach. To pozwoliło jej stworzyć pakiet premium, dzięki któremu mogła podnieść ceny i wyróżnić się na rynku. Ale to, co było naprawdę game changerem w jej komunikacji i marketingu, to było to, że zaczęła mówić historiami swoich klientek. Co mam na myśli? To, że zamiast wszędzie komunikować, robię zdjęcia, wykonuję sesje takie i takie i tak dalej, zaczęła, publikując swoje zdjęcia, w tamtych czasach głównie na Facebooku, dodawać w pierwszej osobie historię jej klientek, tego co przeżywały i w czym ta sesja im pomogła. Zacznijmy od tego, kim jest tak naprawdę Sue dzisiaj, bo dzisiaj jest to nie tylko fotografka, dzisiaj już, tak jak wspominałam, jej biznes ma wiele gałęzi. No i teraz tak, po pierwsze właśnie, jest fotografką, portrecistką z trzydziestopięcioletnim doświadczeniem, tak na ten moment komunikuje na swoim Instagramie.
Ale oprócz tego ma już również zbudowaną społeczność, podcast, platformę edukacyjną i hub kontentowy nazwany The Portrait System. Jak wspomina, jest to właśnie taki hub stworzony przez fotografów dla fotografów. Oprócz tego pisze również od lat na blogu oraz ma warsztaty. Warsztaty są na, powiedziałabym, że różne tematy. Jeden z nich to jest właśnie taki warsztat na temat budowania marki osobistej, jak robić to skutecznie. Kolejny Content Curator uczy tworzenia produktów cyfrowych oraz treści, żeby sprzedawać swoją wiedzę, swoją ekspertyzę czy swoją sztukę. No i kolejny to jest Self-Value i tutaj robi się trochę inny klimat. <laughs> Co mam na myśli? Ano to, że Sue zaczęła też działać mocno tak coachowo, mentoringowo. I między innymi skupia się na pomaganiu kobietom odkrywania swojej wartości, czy też przypominania im o swojej własnej wartości i budowania tego poczucia bycia wystarczającą, a nawet wyżej niż wystarczającą. To, co jest z tym powiązane, to takie sesje na żywo, które zamierza prowadzić w Nowej Zelandii i są to Self-Love Sessions i Self-Value Sessions, czyli takie sesje pomagania kobietom odkrywać miłość do samych siebie oraz właśnie swoją wartość. Co ciekawe i związane z przede wszystkim tą odnogą obecnej działalności Sue, to wygłosiła ona jakiś czas temu przemowę TED Talk, TEDx. Była to przemowa, było to wystąpienie na temat zmiana perspektywy ze wstydu do poczucia własnej wartości. I punktem wyjścia do tego, o czym mówiła, był fakt, że w przeszłości miała takie wewnętrzne blokady, wewnętrzne opory, dlatego że nie ukończyła nigdy liceum i bała się, że będzie postrzegana przez otoczenie zewnętrzne jako osoba niewystarczająca, niedoedukowana. No, zobacz, jak potoczyła się jej historia. Mimo że nigdy nie ukończyła liceum, to dzisiaj prowadzi dochodowy biznes z wieloma gałęziami. Przejdźmy teraz do absolutnych konkretów, czyli co tak naprawdę przyczyniło się do sukcesu Sue Bryce. I tutaj wyodrębniłam główne kategorie, które moim zdaniem po mojej subiektywnej analizie sprawiły, że faktycznie zaczęła się wyróżniać na tle, na tle konkurencji i rozpędzać jeszcze za czasów bycia full-time fotografką, nie? Chciałabym tutaj wspomnieć, że tak jak widzisz, Sue jest osobą, która dzisiaj naprawdę prowadzi spory biznes i zajmuje się wieloma rzeczami, natomiast my na potrzeby tego kanału, na potrzeby tego, czym się zajmuje, skupimy się właśnie na tej jej odnodze fotograficznej, od której wszystko się zaczęło. Przede wszystkim, tak jak wspominałam, początki nie były łatwe, więc musiała jakoś się rozpędzić, jakoś się przebić. I to, co w tym jej pomogło, no to po pierwsze był storytelling. Co mam tutaj na myśli? Cała narracja, jaką budowała wokół swojej usługi i wokół swojej działalności. Za chwilkę w każdą z tych kategorii wejdziemy głębiej i opowiem Ci o nich szczegółowo. Najpierw prześledźmy sobie, co to w ogóle jest. Pierwsze to storytelling.
Druga to jest wartość łamana na premium. Chodzi mi tutaj o to, jaką wartość postrzeganą daje swoim klientkom dzięki swojej usłudze. Za chwilkę opowiemy sobie o tym bardziej szczegółowo. Kolejna kwestia oczywiście to jest autentyczna marka osobista. To na pewno nie będzie dla Ciebie zaskoczeniem, ale zaraz wgłębimy się w to, dlaczego ta jej marka jest realnie autentyczna i dlaczego jest tak atrakcyjna. Kolejna kwestia, może ciut mniej oczywista, to jest społeczność i to, że budowała ją wokół siebie już od dosyć wczesnych etapów i dzięki temu tak naprawdę mogła później skręcać w nowe odnogi biznesu i rozwijać się w wielu nowych kierunkach. No i oczywiście mamy klasyk. Jeżeli zapoznałeś, zapoznałaś się z moimi paroma ostatnimi filmami, no to już na pewno to pojęcie się przewinęło, a mianowicie mindset biznesowy, czyli postawy, przekonania, jakie reprezentuje i z jakimi podchodzi do biznesu. Absolutnie kluczowe elementy storytellingu Sue Bryce są takie, że każda sesja to jest opowieść o kobiecie, a nie tylko galeria nowych zdjęć. I co tutaj mam na myśli? To, że Sue dba o to, żeby ten głos jej klientek wybrzmiał. I zamiast pisać gdzieś w swoich mediach społecznościowych, na blogu czy w materiałach wideo o tym, że wykonała kolejną sesję, jak zrobiła to, jak zrobiła tamto, to zamiast skupiać się na sobie i swojej perspektywie, całkowicie skupia się na perspektywie swoich klientek, kobiet, które fotografuje. I to na początku było dosyć przełomowe, to, że prezentowała swoje zdjęcia, swoje portfolio na mediach społecznościowych i generalnie w przestrzeni internetowej w taki sposób, że były one podpisane realnymi cytatami klientek. Miało to taki charakter bardzo narracyjny. Osoby, które przeglądały treści Sue, mogły po prostu przeczytać jakąś historię i obejrzeć zdjęcia osoby, której ta historia dotyczy. Na czym polegały te historie? No najczęściej pokazywały one kontrast przed i po sesją, tak? Ale nie chodzi tutaj o samą sesję, bo Sue nigdy nie wgłębiała się w aspekty techniczne i nigdy nie podkreślała właśnie samej sesji, samego faktu sesji, tylko bardziej to, jaką transformację te klientki przechodziły. Co ważne, robiła to konsekwentnie, czyli osoby, które gdzieś tam miały styczność z jej treściami, wiedziały, czego się spodziewać w kolejnych publikacjach. I dzięki temu wypracowała swój własny styl. Dlaczego storytelling, czyli prowadzenie takiej narracji opowiadającej o klientkach, jest ważny? Ano dlatego, że kobiety, które przeglądały te treści, widziały w tych treściach siebie. Dzięki temu łatwiej identyfikowały się z klientkami tej fotografki, a co za tym idzie, łatwiej podejmowały decyzje o sesji. Warto tutaj dodać, że jeżeli twój odbiorca w pewien sposób zidentyfikuje się czy utożsami się z fragmentami historii, o których opowiadasz, to wtedy z większym prawdopodobieństwem będzie w tobie widział pewien autorytet oraz zbuduje jakieś połączenie emocjonalne z twoją marką. To jest oczywiście bardzo korzystne w kontekście pozyskiwania klientów, czy też rozgrzewania leadów w przestrzeni internetowej jako fotograf. Drugi aspekt to wartość premium, czyli tworzenie takiej otoczki, takiego anturażu, że każda sesja to jest ekskluzywne doświadczenie. I tutaj Sue stworzyła właśnie fajny pakiet w stylu glamour, gdzie była to sesja, stylizacja, wizaż oraz prezentacja wydrukowanych portretów. Było to oczywiście komunikowane, że jest to taki pełen pakiet, co sprawiało, że takie prestiżowe opakowanie tej usługi z większą łatwością uzasadniało jej cenę. Autentyczna marka osobista. Dlaczego autentyczna? Ano dlatego, że Sue, tak jak już mogłeś, mogłaś zauważyć po tym, co mówię, dzieliła się po prostu sobą. Jawnie mówiła o swoich obawach, o swoich lękach, o swoich przeszkodach, kompleksach na początku swojej drogi, o tym, że miała ten brak zaplecza finansowego. No ale z czasem też pokazywała swoją przemianę, bo jako osoba z dużą determinacją, z konkretnym planem i konsekwencją w jego wykonywaniu, faktycznie krok po kroku przechodziła pewną transformację. No i tutaj tak, oprócz tego, że budowała wizerunek ekspercki, to dzieliła się otwarcie swoim procesem twórczym, ale także opowiadała o własnych doświadczeniach, między innymi o lęku z wyceną sesji, z podniesieniem swoich cen. No i dzięki temu możemy wnioskować, że po prostu nie bała się pokazać prawdziwej siebie. I ta autentyczność wtedy była bardzo ważna, ale dzisiaj powiedziałabym subiektywnie, że jest jeszcze ważniejsza, bo mamy dzisiaj masę twórców internetowych i masę fotografów. Konkurencja jest bardzo duża, nawet u nas w Polsce. I możesz mieć świetne portfolio, wykonywać naprawdę super zdjęcia, ale być może twój klient, który nie jest profesjonalistą i w ogóle się na tym nie zna, nie będzie widział ogromnej różnicy pomiędzy zdjęciami twoimi, a na przykład fotografa, na którego profil akurat przypadkowo wpadnie. Natomiast to, co naprawdę i na sto procent, na sto tysięcy procent cię zawsze wyróżni, to jesteś ty jako osoba. Bo umówmy się, nie ma dwóch takich samych osób na tym świecie, więc jeżeli pokażesz siebie, nie będziesz się bał czy bała pokazywać swojej autentyczności w swoich social mediach, no to przyciągniesz swoją osobą. I to jest ten element, którym zawsze możesz się wyróżnić spośród tłumu. Także tak, wiem i nieraz to przerabiałam. Dużo osób ma pewien lęk przed pokazywaniem siebie, ale przecież tutaj nie chodzi o to, żeby zaraz zacząć tańczyć przed kamerą. To jest właśnie to, czego raczej chcemy unikać. Chcemy po prostu tworzyć treści w zgodzie ze sobą, ale jednocześnie nie bać się trochę w nich pokazać, trochę się przed tymi obserwatorami odsłonić. Bo oprócz tego elementu właśnie wyróżnienia się spośród tłumu, no to dzięki temu, że pokażemy się od tej autentycznej strony, to klienci czy też inni fotografowie będą się mogli z tobą utożsamić. A to sprawi, że zaczniesz zyskiwać większy autorytet w ich oczach, większą sympatię, No i jakieś połączenie pojawi się między nimi a Twoją marką. Jeżeli będziesz przyciągać do siebie nowe osoby, to będzie się budowała wokół Twojej marki pewna społeczność. I to jest coś, co Sue robiła konsekwentnie. Tak naprawdę czynnikiem, który bardzo jej w tym pomógł, było to, że nie zatrzymała się na samej fotografii, tylko zaczęła edukować. Posiadła już pewną wiedzę ekspercką, zaczęła się nią po prostu dzielić. To sprawiło, że coraz więcej osób zaczęło dostrzegać jej ekspertyzę i po prostu szanować za to, że dzieli się swoją wiedzą. Wychodziła poza właśnie stricte to pudełko fotografii, powiedzmy, sprawiło, że otworzyła się na nowe możliwości. I dzięki temu później było jej dużo łatwiej wejść w te nowe odnogi biznesowe, bo posiadała już pewną społeczność, która wiedziała, że jest ekspertką i która była gotowa kupić jej nowe produkty czy usługi. Taki tip, jaki mam dla Ciebie, niezależnie od tego, czy chcesz skupić się tylko i wyłącznie na fotografii, czy może w przyszłości rozważasz wejście gdzieś w nowe obszary, no to nawet jeżeli nie chcesz edukować innych, to warto budować wokół siebie społeczność, chociażby grupę klientek, które polecają się nawzajem, albo społeczność w social mediach. No i teraz tak, Sue przeszła pewną transformację. Tak jak już wspominałam, początki były dosyć trudne i sama dużo i otwarcie opowiadała o swoich kompleksach, czy swoich obawach, czy właśnie tym wstydzie, o którym opowiedziała w TED Talku. Otwarcie mówiła o swoich blokadach, a jednocześnie z czasem stała się osobą z naprawdę fajnie wyćwiczonymi skillami biznesowymi i była w stanie osiągnąć taki sukces, jaki osiągnęła. Przede wszystkim pokazała, że wie, że jest nie tylko artystką, ale że też jest przedsiębiorczynią. Ten temat poruszałam między innymi w filmie o tym, jak pokonać lęk sprzedażowy, który możesz zobaczyć tutaj. I fakt, że zaczynała z takiego miejsca, a skończyła w miejscu zupełnie innym, o którym kiedyś mogła tylko marzyć, stał się rzeczywistością w dużej mierze właśnie dzięki temu, jakie przemiany mentalne musiała w sobie pielęgnować. Jako że się tą transformacją dzieliła, no to efekty tej przemiany oraz sama droga, którą przeszła, inspirowały coraz to kolejne osoby. No i właśnie, wszystko się nawzajem napędzało, tworzyła się społeczność, budowała się marka ekspercka i tak dalej. Dobijając już powoli do brzegu, jaki mamy tutaj wniosek na koniec? Przede wszystkim absolutna podstawa, sukces fotografa to nie jest przypadek, tylko konkretne działania, konkretne decyzje i konkretna postawa, konkretny mindset. No i nawiązując do tego ostatniego podpunktu, o którym przed chwilą mówiłam, liczy się plan i jego konsekwentne wykonywanie. I tutaj ta konsekwencja jest naprawdę ważna. I na koniec chciałam się z Tobą podzielić grafiką, którą zobaczyłam na Instagramie. To jest jej screen, tutaj jest źródło, właśnie nazwa konta, z którego mi się wyświetliła. I myślę, że fajnie się wpisuje w właśnie takie tematy mindsetowe, które były poruszane tutaj pod koniec.
Bardzo lubię to. Uważam, że jest, jest prawdziwe, jest motywujące. Mam nadzieję, że również dla Ciebie będzie źródłem do jakichś przemyśleń, jakichś refleksji. Ale jeżeli jeszcze tutaj jesteś, to domyślam się, że traktujesz rozwój swojego biznesu na poważnie. Więc jeżeli tak jest, to zachęcam Cię do obejrzenia innego case study, tym razem jednej z moich klientek fotografek. O tutaj. Także klikaj, oglądaj i do następnego.